Witam serdecznie, nazywam się Paweł Korczak, jestem agentem Biura Nieruchomości i dzisiaj proponuję Wam razem ze mną zobaczyć mieszkanie dwupokojowe w okolicach Villamartin. Tak, mieszkanie na swoje lata wygląda dobrze, na razie. Od razu tutaj widzimy jakąś drzwi, to takie miejsce gospodarskie, czyli tu stoi taki boiler i pralka, prawdopodobnie z suszarką. Od razu proponuję zobaczyć ten wielki salon. Jest tu parę stref. Strefa dla relaksu, obiadowa, fajny ten stolik. Trochę widać, że mieszkanie już było używane, tak, na ścianach widzimy trochę śladów, także na pewno trzeba będzie to wszystko odmalować od nowa. Płytka jest w dobrym stanie. Podoba mi się to, że w tym salonie jest fajny widok, nawet morze widać. Kuchnia w takim stylu amerykańskim, czyli otwarta, z salonem. Wszystko tu jest wygodnie, jest duża, miejsca wystarczy na pewno. Przygotować sobie jakąś kolację, obiadek. I znów te widoki, bo mamy tutaj całą taką panoramę na fajne te palmy i również morze. Tak, i nasz wielki, cudowny taras. E, uważam, że można tutaj na pewno postawić jakiegoś grilla i sobie siedzieć i cieszyć się e, słoneczną pogodą w Hiszpanii.
Łazienka się nie wyróżnia, jest w takim samym stylu, czyli taka sama płytka, jest biała, jasna, jest prysznic, umywalka, czyli wszystkie takie rzeczy podstawowe. I tak, pierwsza sypialnia. Mamy tu gniazdko na połączenie telewizji, jest łóżko, może niekoniecznie tutaj ma być to łóżko, chociaż gniazdka tutaj połączone, wszystko jest wygodnie. Jest duża szafa dla rzeczy. Tak, druga sypialnia, prawdopodobnie już dla rodziców, bo ona jest większa. Mamy również gniazdko dla połączenia telewizji. Podoba mi się ta półka, można ją użyć dla jakichś swoich rzeczy. I jeszcze jedna rzecz, my tutaj nie widzieliśmy klimatyzacji, ona jest tu centralna, czyli sterownik jest na początku, na samym wejściu do mieszkania. No i oczywiście, że ten pokój posiada swoją osobną łazienkę, też jest tu i prysznic, umywalka, także będzie wygodniej. I tak, podsumowując, za sto dziewięćdziesiąt tysięcy mamy dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, dwie sypialnie, duży salon i piękny nasz taras. Mieszkanie znajduje się w zamkniętym osiedlu, posiada dwa baseny, dużo zieleni. Jest zamknięte, oczywiście, że jest wjazd samochodem, także będzie tu bezpiecznie. Podatek roczny tego mieszkania kosztuje dwieście dziewięć euro, obsługa to będzie sto dziesięć euro. Także jeżeli Wam spodobało się mieszkanie albo macie jakiekolwiek pytania, proszę pisać do mnie, telefon zostawiam i do zobaczenia w słonecznej Hiszpanii.